Dzień dobry, proszę pana, ja dzwonię w sprawie ogłoszenia. Czy to aktualne jest jeszcze?
Ale w sprawie którego?
Chodzi mi o skórki wyprawione.
Czego?
No, najbardziej by mnie lisy interesowały, prawda?
Lisy już sprzedane.
Aha, a to co, z czego jeszcze bym mogła dostać?
Koty są jeszcze.
Co jeszcze jest?
Koty i nutrie.
W jakim kolorze?
No koty różne. Czarne, burę, rude, czarno-białe.
<laughs> Czyli duży wybór jest, tak? A rude na przykład bym mogła dostać? Koty?
Ale to pani do czego trzeba?
No na jakieś futerko?
A nie, to trzeba więcej, 10. Ja w 10 w jednym kolorze nie nazbieram.
Aha, a z różnych, ale w dobrym stanie są te skórki. One nie są, bo tak z kota to dziwne, nie?
Bardzo dobre i bardzo ciepłe.
Tak?
Bo to ludzie na krzyż biorą, na korzonki, na kręgosłup, bardzo, bardzo grzeją.
Aha. A te z kota to są droższe od lisa?
To też.
Po ile bym kupiła?
Nie, tańsze, 50 zł.
50 zł za skórkę?
Tak.
Aha. Ha. A to są jakieś takie te świeże te skórki są z tych kotów?
Świeże. To z własnej hodowli.
Aha. A, to pan ma hodowlę taką specjalną, tak? Czyli to nie są gdzieś na ulicy łapane?
Nie, ja bym nie łapał tego, proszę pani.
Aha.
Jak można złapać? Niech pani spróbuje złapać.
A.
Jest ochrona zwierząt, nie wolno tego.
Mhm.
Jak się ma hodowlę, to nie podlegają ochronie.
Aha.
Tak jak wszystko. Króliki pani hoduje, no i też
A to młode te koty są? Młode?
mięso i je się.
Młode te koty?
Tak, a pani z jakiej gazety?
<laughs> A czego pan myśli? A czego pan myśli, że z gazety?
No bo nie ma tylko z gazety biłgorajskiej. Już z ochrony zwierząt dzwonili.
No.
Zaproponowałem im kiełbasę kocią, ale nie chcą kupować kiełbasy.
A kiełbasę też pan ma?
Tak, i kiełbasę, wątróbki świeże.
I co, pan je to? Nie.
Jasne. No co będę jadł, jak kryzys teraz, co będę jadł?
Tak? Hmm.
Kocie mięso jest bardzo zdrowe.
Nie boi się pan?
Także ja mam ubojnię, proszę pani, ja mam taką mini masarnię, to wszystko. Skórę ściągam z kotów, mięso gotuję, zjadam.
Mhm.
Także chce człowiek jakoś ratować.
A nikt się mnie nie przyczepi, że ja będę miała futro z kota?
A kot ma gatunkową ochronę? Chyba nie.
Mhm.
Tak samo jak i pies nie ma gatunkowej ochrony.
Czyli wszystko zgodnie z prawem pan działa?
Kto nie łamie prawa, ten działa zgodnie z prawem.
Mhm. No,
Jak się pani zdecyduje na kotka, proszę dzwonić.
dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.